Ile zarabia rolnik? Więc jedziemy z tym tematem dalej. Sezon 19 i 20 dał nam wynik finansowy z 18,9 hektara 54 175, czyli to jest 2995 zł z jednego hektara. Dobra, jak do tego w ogóle doszło? Prześledźmy to wszystko. Wiem, że po co ja w ogóle to nagrywam? Nagrywam to po to, bo często oglądam filmiki. Chciałem teraz siebie pokazać, ale jakiś taki twarz popalona od spawania. Często oglądam filmiki, w których sam podglądam inne osoby i szukam jakby tematu, gdzie można zainwestować pieniążki. Często też osób, za to moja żona mnie nie lubi. Pytam różnych osób, moich znajomych, szczególnie po kielichu, jak to wygląda finansowo u nich. Kiedyś straciłem ponad 30 minut mojego cennego czasu na oglądanie jakiejś dziewuchy, która 20 albo 30 minut zajęła mojego czasu, nagrywając filmik, ile zarabia, a w końcu i tak mi nie powiedziała, ile zarabia, więc strasznie mnie to zdrażniło i wiem, że są chyba interesujące tematy, więc postanowiłem to nagrać. Gospodarstwo prowadzę około 6 lat. Nie uwzględniam w moich rozliczeniach, nie było uwzględnione, ale zostało to już uwzględnione. Podatek od gruntów 132 zł. Koszty ukryte stuwa. Możecie sobie w to wbić ubezpieczenie albo co tam chcecie, nie wiem, krusy, nie krusy, ja akurat krusu nie płacę, więc mnie to nie dotyczy. Koszty ukryte lub wapno 1 tona na hektar. Mówię, ja nieraz wapno coś takiego zrobię, że kupię sobie wczesną wiosną i tego potem nie uwzględnię w kosztach, więc no jak uważacie, ja nie będę sam siebie oszukiwał. Podatek musi być wpisany, koszty ukryte. Ja wpisuję, nie uwzględniłem tutaj ubezpieczenia, nie wliczyłem, ponieważ musiałbym wliczyć przychód z ubezpieczalni. Nie każdy rolnik ubezpiecza. Patrz, przeskoczyło coś. Nie każdy rolnik ubezpiecza i to samo tyczy się suszowego, bo jeżeli ubezpieczenia nie było, to nie było suszowego wypłaconego, więc dlatego tego nie uwzględniłem, bo to nie byłoby moim zdaniem obiektywne. Tak samo nie uwzględniłem odszkodowań za szkody wyrządzone przez zwierzęta, bo różne osoby w różnych miejscach, że tak powiem, kraju naszego mieszkają i dlatego jest to zrobione w ten sposób, że odliczamy od tych moich kosztów, które wyszły. Jak liczę koszty? Jest filmik u mnie na kanale i został pewno dodany przed dodaniem tego filmiku.
Więc mamy tutaj tą sumę do odjęcia 332 zł. Jedziemy. Sezon 14-15. Miałem wtedy 16,09 hektara, bo potem dokupiłem 2 hektary jeszcze. No i poszczególne pola wyglądały w ten sposób. O, tutaj 7 stówek z hektara zostało. Także powodzenia dla tych wszystkich, którzy płacą te fajne dzierżawy typu 2,5 tysiąca na przykład. No ale to już każdy musi samemu po swojemu liczyć i kalkulować. Więc wyszedł wynik w tamtym roku 1813 zł za hektar. Sezon 15-16. O, wtedy łąka... A, minus 1790. Zaraz to skalkuluję, czy tak faktycznie się tu nie pomyliłem. Nagrywa. No nie, nie pomyliłem się, faktycznie. Tu była dokładka 1790 zł. Nie wiem, pewno rzepak wymarzł. Znając życie, rzepak wymarzł albo coś się tutaj wytworzyło, że trzeba było przesiewać, więc dlatego poszło nawożenie pod inną roślinę, a nie urosło. 1707 zł. 16, 17. <clears throat> O, tutaj już 1300 zł przyniosło. Tu mówię, bo to jedno ze słabszych pól, więc tak i więc można to w ten sposób przeliczyć. Tak, bo to jest jedno ze słabszych pól. Więc tutaj nam wyszło 2900, 2648. Zobaczcie, jaka różnica. Do 2000, tak? A przepraszam, do 1700, bo to już po odjęciu. Tu jest symulacja, gdyby nie było rzepaku, to tak by ta kwota wyglądała, jeżeli bym nie miał rzepaku, dla średnich cen dla pszenicy. To też dla niektórych z Was może być przykład, jakby wyglądało, może no jakby finansowo wyglądało te 18,09 hektara bez rzepaku. Więc ta kwota by była taka, a była taka. 17, 18. Brak rzepaku, ale suszowy po 500 zł zapłacone. Więc w ten sposób to wyglądało, jak tutaj widzimy. I wyszło 1626 zł. Natomiast z suszowym to od tej kwoty powinniśmy, czyli 1958, wyszło 2458, ale też no, ja ubezpieczam, nie? Także tak to by wyglądało, minus te 332 zł. 18, 19, 2695 zł. No i 19, 20 rekordowy z tego co tutaj, tak, rekordowy, no bo deszczu, nie zabrakło deszczu i po prostu dlatego tak fajnie to wyglądało. Mimo słabych plonów rzepaku nadrobiły zboża, a rzepaki 3 tony z groszem i na tym polu 3 tony 700. Więc osoby gospodarujące na lepszych ziemiach w tym roku, no myślę, że miały petardę, bo ceny zbóż w tym roku po 800 pewno 30 czy coś były, albo i lepiej netto. Ja tutaj tą symulację robiłem, no tak, bo troszeczkę te kwoty faktycznie by były wyższe, bo rzepak te pole i te pole zostało sprzedane po te 1701 zł, tu macie to rozliczenie. Natomiast zboże było policzone po 800, a było sprzedane troszeczkę drożej, ale to nie będzie aż tak istotne. No a część z osób mogło też sprzedać żniwa, to nawet 800 chyba by nie dostały, no więc jest policzone po 800 zł. No i ta kwota, jak widzicie, jest najwyższa i by wynosiła te 2995 po odjęciu tych podatku i tych kosztów ukrytych. Jeżeli by każdy rok taki był, to by było całkiem fajnie, bo by było 4514 na miesiąc, jeżeli byśmy policzyli tą całą kwotę, tak żebyśmy się nie oszukiwali, na 18 hektarach, no bajka bym powiedział. No i teraz wy już zaczynacie kombinować, myśleć, jak to wyzywać pewno, <laughs> osoby pewno, które nie prowadzą gospodarstwa, ale o tym za chwileczkę. Średnia z 6 lat, czyli dodajmy to wszystko i podzielmy na 6, to jest 3387 na miesiąc, a tak, a średnia to jest 2247 zł z hektara. Wszystko jest liczone bez dopłat, ponieważ dopłaty moim zdaniem i dla mnie po prostu idą na serwisy maszyn, na koszty dodatkowe związane z gospodarstwem, które wynikają awarie, usterki, serwisy maszyn, oleje, opony, sami wiecie ile to wszystko wciąga. Ostatnio tylko tam jakieś opony 10 tysięcy, więc tak to wygląda i tak jak mówiłem, wy już zaczynacie psioczyć i jak to przyzwoity Polak hejtować i inne tego typu rzeczy robić, ale nie zapytaliście o jedną rzecz, ile wynoszą moje kredyty w roku. Ale to jest chyba temat na inny odcinek, żeby nie trwał nie wiadomo ile. No także ten rok, tak jak mówiłem, był rekordowy. Dzięki za obejrzenie. Tak na koniec roku. Trzymajcie się, hej.